Straight out the street to a penthouse. Straight out the street to a penthouse, man. Beach, yeah, yo. Niggas talk crazy on tweets. They don't want it cause I come to defeat. They don't want it. I peep, these niggas all sweet. Bamboo sticks all in the Jeep. It's a new weirdo every week. Weirdo. Get the what, put it up for my seeds. Put it up. No cure for the I G disease. No cure. Anything for clout. Beach, yeah, yo. Niggas talk crazy on tweets. They don't want it cause I come to defeat. They don't want it. I peep, these niggas all sweet. Bamboo sticks all in the Jeep. It's a new weirdo every week. Weirdo. Get the what, put it up for my seeds. Put it up. No cure for the I G disease. No cure. Anything for clout.
Niesamowita wieża w Calais. Dawna wieża ciśnień, obudowana schodkami jako wieża widokowa. Tylko wieje tutaj huragan. Nie wiem, czy cokolwiek głos nie będzie zniekształcony. No i teraz już schodząc z niej, na spokojnie pokażę, jak ona wygląda. Tu jest taki ciekawy budynek. Tam są jeszcze takie fajne budyneczki. I tu jest główny zbiornik wieży. I pod spodem są jeszcze takie porobione takie fajne ławeczki dla ludzi.
O, proszę. Tu jest ten zbiorniczek. Tu jest jeden tarasik. O, jak winda to wygląda, bardzo fajnie. Dwie ławeczki. Widoczek. No i tam widać spód tego, tego biorni-, zbiornika. No i tutaj kolejny taras. Lampy też takie epokowe, naprawdę fajnie to zrobione. I ten budynek, pół budynek, pół, pół namiot jest rewelacyjny. No i niestety wieża zamknięta, to trzeba przełazić znowu przez płotek. Dobra, koniec filmu.